Kolejny dzień w Da Nang. Trzeci już dzień. Wczoraj tak sobie poodpoczywałem trochę w domu. Sorry. Poodpoczywałem sobie w domu, prawie tutaj pani na motorze rozjechała, bo chciałem pokazać tę uliczkę. Poodpoczywałem i ruszam na łowy. Idę wymienić trochę kasy i idę na jeden z targów, żeby zobaczyć, co tam się dzieje. Ogólnie ta pogoda jest taka wietrzna, no bo jakieś tam widziałem wiatry wieją strasznie duże od morza, ale jakoś za 2-3 dni ma to się zmienić. Już teraz się powoli zmienia, no bo widać przejaśnienia. Ostatnie 2 dni to były tylko ciemne chmury. A w ogóle zaczepił mnie taki ziomek w windzie w moim hotelu. I tak pytam się go, ile tutaj był. Mówi, że 2 miesiące. Pytam się, czy ciągle taka sama pogoda była, że pochmurno itp. On mówi, że no tak. Czyli ta zimowa, w sensie ten okres do marca, to nie jest jeszcze taki fajny. Ale no teraz ma być już, widziałem, że nawet za tydzień 30 parę stopni i burze, więc będzie plaża. Wlatywać codziennie w taką pogodę to się nie chce. I będzie opalanie. Tutaj napotkałem jedną ze świątyń po drodze, buddyjską. No i niektórzy zauważył swastykę. No ale swastyka w tej kulturze to symbol szczęścia, żeby się nikt nie oburzał tutaj na to, co pokazuje. A po drugiej stronie też jakiś posąg. Nie wiem, co to za flagi nawet. I tak idę w tą stronę, więc mogę przy okazji nagrać. To jakaś pani się modliła. Tutaj jakaś skała i posąg. Tylko co to, Budda? Nie wiem. I jeszcze mała pagoda. Ładnie to wszystko wygląda. Piękne kolorki. Ależ klasyk stoi. Merolek. Trochę taki przykurzony, tak jakby nikt nim nie jeździł. Ale piękna furka. W Azji właśnie sporo jest takich pasjonatów. Na Filipinach pamiętam zawsze takie jeździły starsze BMW. Bardzo ładnie zadbane Mercedesy. Tutaj w Wietnamie chyba też takie można spotkać. Najbardziej lubię sobie chodzić tak trochę bez sensu i znajdować ciekawe rzeczy. No i właśnie dotarłem na Son Tra Night Market, który oczywiście jest jeszcze zamknięty, no bo jest dzień, ale widzę, że jest tutaj w miarę sporo stoisk i powoli się ludzie rozkładają, więc może to być ciekawe miejsce właśnie, żeby jakieś dobre jedzonko tutaj sobie znaleźć.
Chyba głównie jedzenie, chociaż tam widzę w oddali jakieś też walizki, inne rzeczy. Więc może tutaj przyjdę później. Po drodze znalazłem też jakąś kolejną małą świątynię. Widać, tam są dary dla Buddy, a tam są ołtarze. Dziewczyny się przygotowują, makijaż nakładają, bo widzę tutaj jakiś popularny punkt widokowy. A na co? Zaraz się przekonacie. A no właśnie, na ten most. Głowa smoka. Z tyłu druga głowa smoka i jest to popularny most smoka. W nocy one podobno jeszcze lepiej wyglądają, no bo są bardzo ładne oświetlenia. Ja muszę się przedostać na drugą stronę i gdzieś w tamtej okolicy jest targ. Proszę, nawet tutaj doszła zaraza tych kłódek wszystkich. Wieszają ludzie. No nie, no mogłem wziąć mikrofon. A tutaj tak będzie wiało teraz strasznie. Ogólnie przechodzę teraz przez rzekę Han. I właśnie miasto Da Nang leży na dwóch stronach. Tutaj jest część kontynentalna, a to jest taki mały półwysep. I jest tutaj kilka tych mostów. Chcę jeszcze je zobaczyć w nocy, jak to będzie wszystko wyglądać. Ale dzień prezentuje się tak. Tak wieje, że aż mi głowę urwało prawie. Mopem mi tutaj zawiewa mi mopa. No i broda mnie boli od tego wiatru. <laughs> Ale już prawie jestem na końcu tego mostu. Jest i druga część smoka. Dotarłem na drugą stronę. Patrzcie, jaki jest ruch ogromny tutaj. Musi być jedna z głównych arterii miejskich. A ja mam jeszcze kawałek do mojego jubilera, żeby zobaczyć, jaki kurs euro do wietnamskiego donga. Nie no, ten koniec to jednak ogon. Myślałem, że to jakiś smok supermutant, a to zwyczajny smok z jedną głową. Tutaj panowie z drogówki dbają o bezpieczeństwo.
Flagi na ziemi, o dziwo. Chyba zaczynają sprzątać po tych festiwalach całych. Ależ ładnie się to prezentuje. A na skrzyżowaniach musi być też chaos, patrzcie. Z motorki w środku, samochody stoją też na środku, blokują przejazd. I tu zaraz jeszcze kolejny motor za mną jedzie, a ja się muszę przedostać przez ulicę. Dało radę. <laughs> Ale patrzcie, co się dzieje. W tą stronę przejechać to powodzenia. Dotarłem też na jakiś lokalny market, więc może kupię trochę owoców. Zaraz zobaczymy, powinno być o wiele taniej niż tam, co sprzedają wszystko w turystycznej części miasta. I chciałem spróbować też rambutana. Dzieje się. Ludzie przebierają w ciuchach. Tam ludzie jedzą, jest taka alejka. Ciekawy sposób znowu, podobnie tak jak było na tym markecie nocnym, że ludzie siadają przy takim małym stoliku. No i sobie jedzą. Aż sam zgłodniałem, jak tutaj patrzę na te wszystkie dobroci. Zaraz zobaczymy, ile tutaj może kosztować jedzenie i ogólnie różne rzeczy. Kupiłem własną wyciskarkę do soku za 40 tysięcy i nóż za 30 i będę wyciskał sok. Bo po co płacić 20 tysięcy za pomarańcz, skoro mogę kupić za 15 tysięcy kilo pomarańczy. Idę wymienić kasę, bo nie zostało mi nawet nic na owoce. <laughs> No i tak jak mówiłem, kilogram pomarańczy kosztuje 12 tysięcy, czyli jakieś złoto 80, a z kilograma pomarańczy to pewnie wyjdzie nawet ze dwa soki, tak jakbym kupił w jakimś stoisku, więc będzie cebula. <laughs> Zwróci się chyba wyciskarka i nóż już po 2 kilogramach, 4 soczkach. Może 6. Zobaczymy, będę liczyć. Wymieniłem trochę kasy. Kurs był niższy o 50 tysięcy dongów na 100 euro, więc nie ma aż takiej tragedii. No. Idę teraz w takim razie kupić te owoce, co chciałem. Targ się powoli zamyka. Niektóre stragany już się składają. Patrzcie, ile motorów poparkowane tutaj. A to tylko jedna część parkingu, tam jest druga. A tutaj pani ma ciekawe owoce. Nawet nie wiem, co to jest. How much? Come? No, no come. Okay. Oh, thank you.
Myślałem, że to ma pani pomarańcze, a to nie były pomarańcze. No nic, idę szukać pomarańczy za 12 tysięcy. Bo 15 nie dam. Cebula musi być. No tutaj jaki biznes też, zegarki. Jakaś biżuteria. Ciekawe. I przepyszne bananki. Bananów też kupię trochę. Misja zakończona sukcesem, bo nie znalazłem już tego ziomka za 12 tysięcy pomarańczy, co miał. Kupiłem za 14. Cebula. I kupiłem też piękne bananki. I mam nadzieję, że zdążę jeszcze na ten drugi targ. Tam, gdzie jest taki bardziej turystyczny. I sprzedają bardziej badziewia, w sensie pamiątki. Oho, pomelo. Ciekawe, ile tutaj krzyczy sobie za pomelo. Wcześniej jak mówiłem o tej wymianie, o kursie, no to zrobiłem błąd, no bo dostałem 11 milionów 40 tysięcy, a oficjalny kurs to 11 milionów 71 tysięcy. Więc wymiana 400 euro kosztowała mnie tak naprawdę no te 31 tysięcy, czyli naprawdę niecałe 1 euro, żeby według oficjalnego kursu wymiany, w sensie oficjalny z Google'a, więc bardzo się opłaca przywieźć gotówkę, euro, dolary. Wygląda, jakby to była jakaś dzielnica czerwonych latarni, a to tylko neon po prostu tak nadaje. Jest to zwykła ulica ze sklepami. Zaraz będę przechodził koło Marriotta. O, na nim tutaj fajnie się wyświetla flaga Wietnamu. Ja mam nadzieję, że to złapię. Jest i flaga, na którą czekałem. <laughs> Ciekawa dekoracja, nie ma co. A tam księżyc. A więc dzisiaj na market już bym raczej nie zdążył. Podejrzewam, że każdy się tam zwija. Więc wracam do domu odpocząć. A jutro kolejne przygody. Jest i podświetlony smok w oddali, chociaż słabo go widać na tej kamerce. Ten most też świeci. I tam też świeci. Każdy most świeci.
To chyba pierwszy dzień, w którym się tak wiatr w miarę uspokoił i od razu widać o wiele więcej ludzi na plaży. Chociaż nikt jeszcze, a nie, tam ktoś pływa, chociaż w jakichś kombinezonach. Także jest już oznaka, że lepsza pogoda nadchodzi. A ja za chwilę pierwszy raz w ogóle tutaj zamoczę swoje stopy w wodzie. Właśnie dostałem piłką w łeb. <laughs> Tak to jest, jak się nie uważa. Zamoczę po raz pierwszy stopy w wodzie i zobaczymy, jaka jest temperatura. No i woda chłodna. <laughs> Nie dziwię się, że tylko tam dwóch facetów sobie pływa. Reszta tylko moczy nogi. Zobaczymy w kolejnych dniach, jak to będzie, jak przyjdzie słońce. Ale nie chciałbym pływać w takiej wodzie. W Nha Trang było zdecydowanie cieplej. W pewnym momencie tutaj <laughs> chyba wkopali te parasole już jakiś czas temu, ale jak widać woda podmyła i niektóre się już przewróciły. Więc widać jakieś tam lekkie zmiany, jeśli chodzi o tą plażę. Na razie idę i wygląda to w miarę spokojnie. Chyba taka będzie plaża przez całą długość, chociaż ona się ciągnie przez... ma chyba 20 km długości. Do samego Hoi An się ciągnie. Więc jest naprawdę długie wybrzeże. Jeszcze tak patrzę teraz zegarek. No i widzę, że teraz jest odpływ, prawie szczyt odpływu. Więc ta woda też tak trochę dosyć daleko jest od brzegu. A widzę, tam linia potrafi być tam, gdzie tam ci ludzie stoją, tam ta kobieta w czerwonej sukience. Więc może być spoko tutaj. A doszedłem <laughs> chyba w miarę daleko, ale ta plaża się ciągnie, ciągnie. Tam w tamtą stronę, z tego co wiem, to są jakieś takie resorty, no nie dla biedaków, że noc kosztuje po 100 euro za noc. Więc to nie dla mnie, ja jestem na cebuli. I jak widać, tam ta strona, z której przyszedłem, jest taka jakby bardziej rozwinięta, więcej wieżowców. Tutaj jest kilka, ale no to naprawdę mało. A tam, gdzie jestem, jest ich naprawdę sporo. No nic, jest po zachodzie słońca, więc będę zaraz wracać do domu. Taki po prostu zwykły spacer, żeby wybadać, gdzie jest jakaś dobra miejscówka na plażę. Tam ci ludzie co coś grzebali w wodzie, właśnie się zbierają, jak widać. No i normalnie na legalu, skuterkiem po plaży. A dlaczego by nie? Jedzie kolejna grupa. Dyk, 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 dyk. <laughs> W Wietnamie nawet z publicznych megafonów leci piękny chill out. A tutaj coś się stało tej styropianowej figurce. Niestety. Umarł. Jeszcze chwilę o motorach. Ogólnie, żeby legalnie jeździć motorem po ulicach Wietnamu, trzeba mieć międzynarodowe prawo jazdy. Ale jest jedno rozwiązanie, które pozwala ominąć ten przepis. Są to elektryczne skutery. Jak widzicie, VinFast robi też właśnie elektryczne skutery, które według wietnamskiego prawa nie wymagają międzynarodowego prawa jazdy. Cena wynajmu takiego skutera to kosztuje wynajem 150 tysięcy za dobę, czyli 30 zł, a w zależności od długości wynajmu ta cena trochę spada i dochodzi nawet do 60 tysięcy dongów za dobę, czyli jakieś 9 zł, poniżej 10 zł. Ale to i tak jest ciągle drogo, bo jeśli ktoś ma międzynarodowe prawo jazdy, to widziałem sporo ogłoszeń. Ludzie, co na przykład wynajmują pokoje długoterminowe, mogą też wynająć zwykły motor za na przykład milion, 1,5 miliona dongów miesięcznie. Milion dongów no to jest 33 tysiące, czyli niecałe 5 zł za dobę. Ogólnie do ceny elektrycznego skutera trzeba też ciągle doliczyć koszt prądu, żeby naładować baterię. No ale to nie powinien być jakiś wielki koszt. A producent deklaruje, że na jednym ładowaniu można przejechać nawet 150 km. Na ile to jest prawda, nie wiem. <laughs> Takie napisy przy różnych miejscach to już praktycznie tradycja. No i jak widać, dużo ludzi chce sobie robić zdjęcia. Nie wiem dlaczego. <laughs> Sama plaża jest spoko. Ogólnie bardzo długa. Tylko że no do tej pory pogoda nie dopisuje. Widziałem tam wcześniej trochę ludzi próbowało surfować. Tutaj też dużo jakichś sesji zdjęciowych się odbywa. Ogólnie przyjemne miejsce, chociaż będę jeszcze próbować inną plażę trochę po drugiej stronie miasta.
Jakaś malutka świątynia na tym placyku. Ogólnie jest też sporo kafejek, restauracji z owocami morza. Przyjemne miasto turystyczne, chociaż jak do tej pory to Nha Trang mi się bardziej podobało. Może to przez tą pogodę. Nie miałem jeszcze nawet okazji popływać, a jestem już tutaj 5 dni. No i kolejna porcja do tego, czego nie lubię, czyli te właśnie zaparkowane samochody. No jest chodnik, to sobie parking zrobili. Normalnie nie da się przejść. Jakbym miał nagrywać każdą taką sytuację, kiedy muszę zejść na ulicę, to bym musiał co chwilę kamerę wyciągać. Więc tego nie robię aż tak nagminnie. Ale tutaj naprawdę bardzo mocny przypadek, bo tych motorów nastawiane. Jakby to naprawdę był jakiś parking. Także no, tego nie lubię. Jest godzina 12:10 i nagle zaczął dzwonić alarm. I tak dzwoni już od jakiegoś czasu, więc nie ma co się zastanawiać, tylko trzeba iść z dobytkiem na dół. Wziąłem swój plecak z elektroniką, no i idę. Bo tak bez powodu by raczej nie dzwonił, chociaż no nie wiem, zaraz się przekonamy. <laughs> Recepcja pusta, a to tutaj ktoś powinien być, żeby ogarnąć. No nie wiem, żadnego dymu nie widzę ani nic. Ale winda wyłączona. Ha.